Państwa i Dariusz Szpakowski.
Andrzej Juskowiak
Ma być dokładnie jak 2 lata temu. Ten sam stadion, ten sam dzień, 11 października, ta sama godzina 20:30, ten sam sędzia Wolfgang Stark, rywal z najwyższej półki, wtedy Portugalia, dziś zespół Czech. No a jeśli tak, to ma być ten sam wynik, czyli zwycięstwo Polski. Jankulovski w pole karne. Roger. No, to mogło być zaskakujące z daleka, mocno Plasi. Schürrle z Jankulowskim, powrót Błaszczykowskiego. Jankulovski w pole karne. Jankulovski niebezpiecznie. Jankulovski, jest szansa reprezentacji Czech i brawo, Artur Boruc. Roger. Roger, ładna akcja, nie ma spalonego, może będzie bramka, a jak niewiele zabrakło teraz, byśmy prowadzili 1-0 w tym spotkaniu. Jakub Wawrzyniak mógł nas uszczęśliwić. Kolejne zaskakujące wejście, tym razem obrońcy.
Znakomite zagranie Rogera również, ale super wejście Wawrzyniaka. No, szkoda, że troszeczkę za szybko chciał oddać strzał. Położył się na murawie. Zabrakło spokoju.
I znowu jesteśmy przy piłce. Błaszczykowski, Roger. Pole karne. Odbijają Czesi. Walczy tutaj o piłkę i wywalczył ją Murawski. To już Smolarek. Ładnie przełożył. Smolarek, indywidualna akcja Ediego w pole karne. No, próbował tutaj i niewiele brakowało. Petr Czech poza linię końcową, nad bramką. Kolejny rzut rożny dla Polski.
Chciał dośrodkowywać Ebi Smolarek, a wyszedł z tego bardzo niebezpieczny strzał na bramkę.
Roger. Czekał tutaj Smolarek i Brożek na to dośrodkowanie Wasilewskiego, ale przejął Petr Czech. No i teraz może być groźnie. Barosz, Barosz, pole karne, ostry kąt, Barosz, Artur Boruc. No, trzeba uważać.
To co mówiliśmy, bardzo szybki jest Milan Baroš i potrafi urwać naszemu obrońcy. Bardzo dobrze skrócił kąt uderzenia Artur Boruc.
No tutaj doświadczenie Żewłakowa przydało się. Do końca był, pilnował, ale nie faulował. No i brawa dla Artura Boruca. Barosz. Bardzo dobry powrót. Brożek. Błaszczykowski, Brożek. Kuba Błaszczykowski. Ach, ładnie to zrobił Błaszczykowski. Jeszcze atakowany. Jeszcze raz atakowany. Utrzymał się przy piłce. Teraz szansa. Gol! Gol! Koniec 1-0! Paweł Brożek!
Mówiliśmy o tym, że nawyk napastnika to jest właśnie przyjęcie piłki i obrócenie się z nią w kierunku bramki. To właśnie zrobił Paweł Brożek.
Andrzej, dajmy się pocieszyć i widzom, i kibicom, i piłkarzom. I my się ucieszmy, a potem będziemy analizować. No, co na to Andrzej Juskowiak?
Znakomicie, no tego życzyłem temu chłopakowi, naprawdę. Jego losy w reprezentacji nie układały się naprawdę dobrze, ale to jest zawodnik o wielkich umiejętnościach i miejmy nadzieję, że będzie się już rozwijał tak, jak sobie tego życzymy.
Wciąż przy piłce Polacy, Wasilewski. Pole karne, Rozehnal, Lewandowski mocno, ale tylko obok bramki. Koniec bardzo dobrej pierwszej połowy. Naprawdę trzymającego w napięciu i stojącego na wysokim poziomie meczu. Brawa dla biało-czerwonych za grę, za bramkę i za to, że prowadzą. Jest już arbiter z Niemiec Wolfgang Stark i za chwileczkę rozpocznie się druga połowa eliminacyjnego spotkania. Roger Błaszczykowski. Kuba Błaszczykowski ładnie z wodem. Ach, nie wyszedł mu ten strzał, szkoda. Słowenia, Irlandia Północna do przerwy bez bramek. Tymczasem szansa Błaszczykowskiego. Może będzie 2. Kuba! Tak! 2-0!
Mówiliśmy o tym, że Kuba Błaszczykowski musi poprawić skuteczność, celność strzałów, ale tu się zachował jak rasowy napastnik. Znakomicie przerzucił delikatnie piłkę nad wychodzącym bramkarzem reprezentacji Czech. Jest fantastycznie.
Popatrzmy na radość, popatrzmy na gola, na tą fetę, która jest tutaj na Stadionie Śląskim i bezradność Petra Czecha.
Robił wszystko, co mógł, ale po raz drugi był znakomite zagranie Rogera w tempo. To jest to, co mówiłem.
Podniósł głowę, popatrzył i teraz kapitalnie uderzył.
Fantastyczny strzał na bramkę. Nie siła, a precyzja jest ważna.
Drugi gol Brożka w 12. występie, drugi gol Błaszczykowskiego w 12. występie. Radość nas wszystkich i Leo Beenhakkera.
Spokojnie Czesi, aczkolwiek bardzo pewnie rozgrywają piłkę.
Jankulovski nie ma spalonego. No i teraz przed swoją szansą ten, który wszedł niedawno na boisko, Sverkos. Pierwszy raz dała się zaskoczyć nasza defensywa.
Tak, wydaje mi się, że obrońcy nasi byli pewni, że Sverkos jest na pozycji spalonej.
Gdy zaczynaliśmy to spotkanie, zastanawialiśmy się, na co stać Polaków. Mówiłem o tym, że jest ten sam dzień, ta sama godzina, ten sam stadion, ten sam sędzia i rywal z najwyższej półki, a teraz kolejna szansa Petr Czech, by prowadzić 3-0.
I co najważniejsze, ponownie bardzo dobra gra polskiego zespołu. Zaangażowanie, walka do końca i potrafią grać w piłkę.
To cały Jacek Krzynówek, cały Jacek.
Tak, on jest w ogóle zaprzeczeniem tego, co się mówi w piłce, że zawodnik musi grać w klubie, to będzie grał dobrze w reprezentacji.
Kłopoty.
On nie gra w klubie, a w reprezentacji zawsze na niego można liczyć.
Czeska prasa przed tym meczem pisała: gramy z polskimi rezerwowymi. Lewandowski, Petr Czech. Martin Fenin, kolejny napastnik Eintrachtu Frankfurt. Kolejny napastnik, gracz Eintrachtu Frankfurt. Na trzech napastników w końcówce grać będą Czesi. Teraz spore zamieszanie. No i mieliśmy trochę szczęścia. Ale Rozehnal to jest tylko obrońca. <laughs> Podobnie jak Wawrzyniak.
Obrońca. No, mieli podobnie jak Wawrzyniak, dobrze to ująłeś. Przeszkodzili sobie tutaj zawodnicy reprezentacji Czech.
Ładna akcja Polaków. Jest tam w środku Robert Lewandowski, jest Smolarek, ale za głęboko grał teraz Murawski. Już zaczął Petr Czech. Już tutaj pędzi Sionko. Już trzeba wracać. Nie ma spalonego. No i mamy niestety bramkę dla reprezentacji Czech. Milan Baroš na 4 minuty przed końcem. Przepraszam, uderzał Fenin.
Szkoleniowo rozegrany kontratak, znakomite dośrodkowanie.
Tak, ale to jest brak powrotu Krzynówka, prawda? I będzie okazja, Jacek Krzynówek, pole karne, Krzynówek! Mocno, ale niecelnie. Szkoda, miał tutaj Ebiego Smolarka.
Tak, dobra akcja. Wydaje mi się, że Krzynówek nie widział Smolarka.
Pokazuje Krzynówek, żeby tutaj była asekuracja z lewej strony, jest tam Sionko. Wybicie Czecha.
Pokazuje Mariusz Lewandowski. No, wspomóżcie nas jeszcze, teraz nam tego potrzeba do publiczności. Wstali wszyscy, zaczynają i Leo Beenhakker też o to prosi, ale swoich zawodników, żeby przeszli dalej, bliżej pola karnego bramki Petra Czecha. Za chwilę będzie końcowy gwizdek. Za chwilę Artur Boruc, który nie mógł się pogodzić, że jednak został pokonany w tym spotkaniu, rozpocznie chyba ostatnią akcję. Tak, pokonujemy ósmy zespół w rankingu Czechów 2-1. Strzelcami bramek w tym spotkaniu Paweł Brożek, a także dla Polski Jakub Błaszczykowski, Fenin dla reprezentacji Czech. Jak z Portugalią, dokładnie 2 lata temu.
Whoa, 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 whoa. Come on, guys. Subscribe. Right now.